Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Witajcie wszyscy na moim kanale Zdrapki D E. A ja oto dzisiaj mam dla Was taki pakiecik. Mamy dużo zdrapek po pięć złotych. Do tego mamy tutaj dwie zdrapki po dziesięć, po dwadzieścia jedną i za trzydzieści. Oczywiście nie zapomnijcie o konkursie, jak i o grupie na Facebooku, jakby ktoś chciał. No to co? Tym samym przechodzę do drapania. Czyli jak zawsze życzę miłego oglądania. No i co? Zobaczmy, co nam zdrapki dzisiaj tutaj zafundują. Mamy Vegasa na pierwszy ogień, powiększony, ustawione, a my się dobieramy od razu do kasina i tu mamy tak. Liczbę dwadzieścia, u góry dwadzieścia trzy, po prawej dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, na dole dwadzieścia dziewięć, po lewej stronie trzy. Vegasowi dziękujemy, na lewą stronę. I następny Vegas z numerem pięćdziesiąt, czyli tamten był zerknę czterdzieści dziewięć. A, wróć, czekajcie, bo to kasino to nie jest wszystko, jeszcze u góry jest, nie? A tu mamy tak, kluczyk nie ma, kwiatek i nie, myślałem, że podobne do kwiatka, gwiazdka nie ma i nie ma, czyli na jedno by i tak wyszło. Następnie mamy Vegasa numer pięćdziesiąt i w kasynie mamy liczbę numer dwadzieścia cztery, u góry mamy trzynaście, na dole mamy dziewięć, po prawej mamy cztery, jest dwadzieścia cztery. Dobra, super. Tu mamy wygraną, czyli Vegas dzisiaj jest bardzo gorący, jakby to powiedzieć. Uwaga, tu dwie różne, pucharek nie ma, cytrynka, a nie, nie ma. Dobra, to sprawdźmy po dwadzieścia cztery i, i mamy pięć złotych, zdrapeczka na prawo. Następnie mamy zdrapkę taką oto, Fast Cash i tylko monety nas interesują. Kluczyk, wiśnia, koferek i tu mamy pierścionek i na samym dole taki symbol, uśmiech, cylinderek, diament i serduszko. Cudowne. Zdrapka z numerem czterdzieści dziewięć, tamta była z numerem pięćdziesiąt. No i historia taka sama. Potrzebujemy monety. I tak, serduszko, uśmiech, walizka.
Zaczepia coś mi się tutaj. I tu mamy cylinder, następnie mamy pierścionek, taki oto symbol, czereśnia i kluczyk. Jest taka premia. I tej zdrapki ja też nigdy jeszcze nie miałem. Nie drapałem. Poczekajcie, muszę przeczytać, co tu w grze. Znajdź dwa identyczne symbole. A, czyli trzy symbole razy trzy, razy dwa, dwa symbole wygrane. No to dobra. Pasuje. I numer jeden. Czyli dwa symbole musimy znaleźć. Aha, nie ma, dobra. Czyli trzeba wszystkie trzy zdrapywać. Nie ma, ale się fajnie to drapie. Uhuhu. Co za zdrapka. Jak się to szura. No i nie ma. Premia z numerem pięćdziesiąt. I tu mamy tak. Różne trzy symbole. Następnie mamy również różne trzy symbole. Tak, gra czwarta mamy jak najbardziej różne symbole. Worek nie. I na dole też nie. Czyli i w grze pierwszej mamy podkowa i w grze drugiej mamy moneta, konieczynka, ul, ul i nie ma. Dobra, w grze trzeciej mamy diament, podkowa, tęcza, drzewko, drzewko. Aha, dobra. W grze czwartej mamy gwiazdeczkę, drzewko, gwiazda i gwiazda by wszystko rozstrzygła. Czy będzie gwiazda? Nie. W grze piątej mamy plik, kwiat, moneta, tęcza i również gwiazda. W grze szóstej mamy szkatułka, plik, plik i korona. Dobra. Gra siódma. Korona. Nie. I w bonusie musi być pszczółka, a mamy cytrynę. Ta jest drapeczka z numerem jeden. Poprzednia była z numerem dwa. I ta sama historia. Trzy takie same symbole potrzebujemy. I mamy tak. Różne. Ul. Korona. Nie ma. Dobra, tu jest taki plaster, korona, drzewko, już nie ma. Nie, nie, jest. Trzy plastry mamy. Dobra, cudownie. A, i tu jest wygrana. Ok, gra czwarta mamy kwiatek, czyli będzie dzisiaj pierwsza wygrana. Złoto, złoto, gwiazdka i drzewko. Następnie mamy ul.
I nie ma. Dwa ule. W grze szóstej mamy konieczynka, safe, gwiazdka, safe i nie ma. Gra siódma, kwiaty, kwiaty i będą kwiaty? Nie. I tu mamy wisieńkę, a pod numerem trzy w grze numer trzeci mamy, uwaga, wygraliśmy dziesięć złotych. Cudownie. Pierwsza wygrana na zdrapingu dzisiaj. To się liczy. dziesięć złotych. Następnie zdrapka premia siedem siedem siedem. Zdrapka bardzo znana. W niej musimy siódemki znaleźć i od razu drapiemy. Uwaga. Gra druga. Wszystko różne. Gra trzecia. Brak siódemek. Gra czwarta. Również brak siódemek. Nie ma siódemek dalej. Nic nie widzę. Nie ma. Również nie ma siódemek. Gra jedenasta. Nie ma. Muszę mocno naciskać zdrapak, aż mi się tu rżyna w rękę. Gra trzynasta. Nie ma. I gra na dole, aż dziurę prawie zrobię. Też nie ma. Zdrapeczka z numerem jeden. I co? Wygrywające liczby osiemnaście, dwanaście, trzydzieści dziewięć, dwa i dwadzieścia jeden. To są nasze liczby. I mamy pierwszą liczbę dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dziewiętnaście obok, trzy obok i osiemnaście jest wygrana. No i cudownie, będzie druga wygrana dzisiaj. Powiem wam, że mięśnie mnie bolą. Dzisiaj przebiegłem, nie uwierzycie, dwanaście kilometrów o siódmej rano i powiem wam, że robi wrażenie. Nie biegałem nie wiem ile lat, ale to zrobiłem. I jestem bardzo dumny z siebie. Nie? Dobra, na dole lecimy. Numer jeden, numer sześć, numer trzydzieści siedem, czternaście, numer trzynaście, numer dwadzieścia dwa, numer dwadzieścia trzy, numer trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Takich wysokich to nie mamy. jedenaście to jest obok, siedemnaście nie ma, obok, osiem nie ma. Numer pięć też nie ma, trzydzieści osiem jest obok i na samym dole, dobra, nie ma dołu, czyli mamy M, M, trzy razy M i pod osiemnastką mamy, uwaga, sprawdzamy, a tu mamy dwadzieścia pięć złotych. Super, bajera. Dolary, diamenty, dwadzieścia pięć złotych. Następnie jest Klub Milionerów. Tą zdrapkę znam.
Mhm. Patrzę, żeby było ustawione ładnie. I co? Wygrywające liczby. Mamy czterdzieści trzy, ale się nie chcę odkleić. Numer trzy, trzydzieści cztery, szesnaście i czterdzieści pięć. I zaczynamy drapać. Uwaga, mamy tak, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, następnie mamy czternaście, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, piętnaście o numer, osiemnaście nie ma, czterdzieści dwa o numer, czterdzieści jeden nie ma. Następnie mamy dwadzieścia dwa, nie ma. A nam pozostała jeszcze jedna zdrapka, pełny portfel. czterdzieści trzy nie ma, czterdzieści sześć, ślizga się ta powierzchnia nieziemsko. osiem nie ma. Trzymam z całej siły tą zdrapkę i się jeszcze ślizga. Patrz, co robi. siedemnaście, jeździ to pod siedem, dwadzieścia siedem, skubana jak walczy ze mną. trzynaście i na dole dwadzieścia pięć. Ja już zapomniałem, czy ja w nią wygrałem w ogóle. pięć, widzicie? Chwilę nieuwagi i, i nawet nie wiem, co robię. jeden i dziewięć. Czekajcie, dajcie mi sprawdzić. trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, nie ma, czternaście, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, piętnaście, osiemnaście, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, osiem, czterdzieści sześć. Nie, wybaczcie mi, po prostu nie wiem, czy w tej zdrapce mam trafione, czy nie. Gdzie są kontrolne liczby? H i S, czyli w niej nie ma. Dobra. I co? Następnie mamy tę oto zdrapkę, pełny portfel z numerem jeden. Ja ją już powiększam. Dobra, to otwieramy ją. Pełny portfel. I co? Zaczynamy drapać. Uwaga, wygrywające liczby. I mamy tak. piętnaście, szesnaście, trzydzieści jeden i siedemnaście. A następnie mamy. Jest korona. Pięknie. Czyli trzydzieści złotych jest. Jaka to jest? Zdrapka numer jeden. No i cudownie. trzydzieści dwa następnie mamy. Obok. I obok mamy numer dwa, numer dwadzieścia trzy, numer osiem, numer dziesięć, osiemnaście, trzydzieści trzy, sześć, pięć, trzydzieści cztery, czternaście, trzy, cztery, jedenaście, dwadzieścia pięć i na samym dole mamy siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i numer dziewiętnaście. Przejdźmy na grę numer dwa. A tutaj potrzebujemy dwa identyczne symbole i mamy dwa różne, w grze drugiej dwa różne, w grze trzeciej również różne, w grze ósmej nie zgadzają się, też różne i różne. Przejdźmy do gry numer trzy w tej oto zdrapce. Tu nas interesują trzy takie same kwoty. I pod pierwszym pliku mamy sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście i dwa miliony. Następnie mamy stówę, wszystko po razie na razie, pięćset, pięć tysięcy i pięćset, czyli pięćset złotych się dwa razy powtórzyło, a na samym dole pięć, dziesięć tysięcy, stuwa drugi raz, sześćdziesiąt drugi raz i rozstrzygująca liczba pięćdziesiąt tysięcy, czyli drugi raz. A my przechodzimy do naszej korony. A korona nam dała, czy to będzie trzydzieści złotych? Uwaga! trzy, dwa, jeden, poszło. trzydzieści złotych. Cudownie, zdrapka zaliczona na plus. Oprócz tego mamy dyszkę tu, dwadzieścia pięć tu, czyli mamy czterdzieści, sześćdziesiąt pięć złotych. I co? Ja się z wami na dzisiaj żegnam. Trzymajcie się. Hej.